Pojawia się tablica informacyjna przedstawiająca mapę województwa warmińsko-mazurskiego w nowoczesnej odsłonie. Regionalny Program Operacyjny Województwa Warmińsko-Mazurskiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Konferencja o nowoczesnej edukacji Człowiek cztery zero Empatia, Nauka, Technologia, Olsztyn dwudziestego piątego września dwa tysiące dziewiętnastego. Poniżej informacje o sponsorach. Fundusze Europejskie, Rzeczpospolita Polska, Warmia i Mazury, Unia Europejska. Uczestnicy konferencji odbierają ekologiczne teczki z materiałami informacyjnymi. Konferencjer zwraca się do uczestników, którzy licznie wypełniają salę. Na scenie pojawia się otwierający konferencję marszałek województwa warmińsko-mazurskiego Gustaw Marek Brzezin.
Te dzisiejsze spotkanie ma duże znaczenie, ma dużą wagę, dużą rangę.
Publiczność nagradza wystąpienie oklaskami. Na scenę wchodzi pierwszy prelegent doktor habilitowany Piotr Mikiewicz.
I dzisiaj też wiemy, i to też Państwu nie trzeba powtarzać, że edukacja zmienia swoje znaczenie. Słowo edukacja już nie, nie oznacza tylko i nie przypisuje się tylko do okresu od powiedzmy wieku lat siedmiu do osiemnastu, kiedy jesteśmy wszyscy obowiązkiem szkolnym zobligowani do funkcjonowania w edukacji formalnej. Dzisiaj się mówi o lifelong i life-wide education, czyli całe życie się uczymy i nie tylko w szkole, ale w bardzo różnych formach i w bardzo różnych obszarach.
Pojawia się pani Anna, tworząca sketchnotkę, którą uczestnicy mogą oglądać na osobnym ekranie. Na scenę wchodzi doktor habilitowany Maciej Błaszczak.
Nie wiem, czy słyszeliście o efekcie Flynna w psychologii, każde kolejne pokolenie jest inteligentniejsze od poprzedniego o zero przecinek siedemdziesiąt osiem punkta. Ale ci sami ludzie jednocześnie są mniej kreatywni. Skąd wynika ta ich wyższa inteligencja? Dzięki fajnej obudowie, jaką dostarcza szkoła, dostarcza region, rodzic, nauczyciel, et cetera. W związku z tym my jesteśmy inteligentniejsi nie dlatego, że mamy lepsze mózgi, tylko dlatego, że mamy takie spotkania jak dzisiejsze.
Na scenę wchodzi trzeci prelegent Katarzyna Zagajewska-Sycz.
Działaj dla innych, ucz się dla siebie. Młodzież działa dla innych na rzecz środowiska lokalnego, bo poszerza świadomość. Działa na rzecz ludzi wykluczonych społecznie, ale uczy się dla siebie, co później procentuje.
Na ekranie pojawia się relacja z biegu Color On Koszalin. Wchodzi prelegent Izabela Gorczyca.
Jak jesteśmy nauczycielem, to co nam wpojono na, na studiach, to my musimy przekazywać wiedzę. Nie, my musimy być po prostu człowiekiem przede wszystkim.
Na ekranie pojawia się sketchnotka podsumowująca panel dyskusyjny. Pojawia się tablica. Konferencja zrealizowana przez Departament Koordynacji i Promocji Urzędu Marszałkowskiego Województwa Warmińsko-Mazurskiego.